Cześć Wam, dzisiaj kontynuacja naprawy karty z poprzedniego live'a. Jest to RTX 3060, 12 GB pamięci VRAM. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, co działo się z kartą, zapraszam do obejrzenia live'a. W skrócie doszło tutaj do uszkodzenia połączenia pamięci VRAM oraz rdzenia. Mamy zerwane pady. Jest około 30 padów do regeneracji, więc w dzisiejszym odcinku zregeneruję to wszystko i zobaczymy, czy karta ruszy. Klient niestety nie chciał naprawić tego RTX-a, za duże koszty. Licząc całą moją robotę, wyszłoby około 1000 zł za naprawę. Dokładając trochę, można kupić jakąś sprawną kartę. Sprzęt został po prostu w ramach mojej pracy, czyli tutaj wymieniłem wcześniej pamięci. Niestety karta dalej nie chciała działać ze względu na uszkodzone tutaj połączenia. Nie wiem, widać w tym prawy dolny róg. Zobaczcie, ile mamy tutaj uszkodzonych padów. Już Wam pokazuję, jak to wygląda właśnie wszystko pod mikroskopem. Cały rządek uszkodzonych padów, również tutaj w rogu. Wcześniej sprawdziłem sobie PCB, czy nie ma jeszcze gdzieś uszkodzonych połączeń. Wygląda na to, że wszystko jest już ok. Teraz muszę to wszystko zregenerować.
Ponad godzina pracy i połączenia odbudowane. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Teraz możemy sobie sprawdzić, czy mamy w ogóle połączenia z pamięciami. W tym celu oczywiście tutaj przyda się multimetr. I zaraz zobaczymy. Tam wyrywkowo nie będę chyba wszystkich sprawdzał. Jest.
Lecimy dalej. Wiadomo, najlepiej by było, żeby sprawdzić sobie wszystkie, no ale to za długo będzie trwało. Tu mamy ładnie. Mamy podobne wartości z tego, co widziałem na schematach. Są to podobne linie, więc tutaj się zgadza. Ok, tutaj chyba jest masa, zgadza się. No powiem Wam, wygląda to przyzwoicie. Teraz czas na reballing GPU. Świeży topnik nałożony, sito umyte, będzie pasowało. Dobra, mamy pokrycie. Teraz tak, kulki 0,45. Sypiemy sobie kuleczki. No, w zupełności wystarczy. Teraz tak, małe tany, tany. Jest. Dajcie mi chwilkę, ja sobie tylko przesypię. Dobra, jestem. Teraz tak, muszę powyciągać sobie kuleczki, by widzieć, czy kulki wskoczyły na swoje miejsce. Po prostu ten stolik ma luzy, dlatego tak robię. Może to będzie łatwiej. Dobra. Tu po rogach mamy ładnie widać. Tutaj też mamy w sumie kulkę. Ok. I teraz uwaga. Powolutku. Jak to wyszło? Nawet ok. Widzę, znowu kamera przestała działać. Teraz tak, muszę uzupełnić sobie resztę kulek, wygrzać rdzeń, zamontować do PCB i będziemy mogli testować. Czas sprawdzić kartę. Wentylatory nie wyją na 100%, więc jest już ok. Ok, wpisujemy sobie ls. I teraz nie pamiętam, w którym katalogu miałem już wpisane komendy. Ale dobra, wpiszemy sobie w takim razie to ręcznie. I teraz tak, moc, trzeba najpierw zrobić tą komendę, żeby zrobić później matsa. I mam nadzieję, że tutaj nic nie wyrzuci. Tutaj nie wyrzuciło, ale wcześniej wyrzucało w matsie. Mats N1 i zrobimy E5 i od razu komenda less. No i czekamy. Zaraz wszystko się okaże, co tutaj będzie się działo. Jest, mamy pas. Zero błędów. W takim razie podłączę kartę do... Chociaż nie, sprawdzę kartę jeszcze tutaj w tym moim komputerze testowym. Jeżeli będzie tutaj wszystko ok, czyli karta da obraz, przerzucam ją tutaj do mojego głównego komputera i uruchamiam Wiedźmina. Dobra, system się wczytuje. Mamy teraz obraz przechwytywany z karty bezpośrednio.
Zaraz sobie zobaczymy. Teraz tak, myszka. Znajdziemy myszkę czy nie? Nie ma myszki, ale to zaraz będzie myszka. O to chodzi, czy karta przyjmie sterownik. Trzeba sobie to zobaczyć. Tylko muszę tutaj porządek z myszką zrobić. Będzie myszka, jest myszka. I teraz tak, zarządzaj. Kamera znowu widzę, szwankuje. Raczej przewód HDMI. Ok, w tej chwili mamy kod, znaczy wykrzyknik. Pewnie dlatego, że nie mamy zainstalowanego sterownika. Czekamy cierpliwie. Zaraz powinien automatycznie sobie wgrać sterownik. O, właśnie to zrobił. I będzie obraz, czy nie? Jest, mamy obraz. W tej chwili tutaj nie ma żadnego wykrzyknika, ale pytanie, co będzie tutaj w GPU-Z. Jeżeli tu będzie wszystko, jeżeli tutaj będą wszystkie informacje, będzie ok. Tak jest, mamy. Pamięci Samsunga 12 GB PCI razy 16 3.0. Piękna sprawa. Szukacie narzędzi ręcznych do swojego serwisu? Wejdźcie na sklep RENEX, znajdziecie tam cenione w branży narzędzia ręczne znanej firmy, dostępne oczywiście na sklepie RENEX. Uwaga, teraz w obniżonej cenie. Oczywiście wszystkie informacje macie w opisie pod filmem. Zabijmy jakieś potworki. Co prawda mam miecz trochę uszkodzony. Powiem wam, mega cicha jest ta karta. To mi się podoba. Oj, nie ten znak. A w sumie też dobrze poszło. Tak się właśnie zabija potworki. Mam teraz jakieś zadanie z tym Lambertem, czy jak mu tam.
No, jestem pod wrażeniem. Pewien stary mistrz okazał.
O, jeszcze jakieś wilki.
Zerkanie.
No powiem wam, ładnie to wygląda. Artefaktów nie ma, nic się tutaj nie dzieje. Tutaj jeszcze jakiś potwór. O, jeszcze jeden harp. No dawaj, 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 ląduj. No i dobra, szybko poszło. No to, jeszcze mnie tutaj jest zaatakować mój. Dobra. Lecę właśnie na jakąś misję, nie wiem co. Niech mnie prowadzi. Ja oczywiście będę sobie jeszcze grał Wiedźmina, żeby posprawdzać kartę. Ale gram już jakąś chwilę i kurczę, powiem wam, fajnie.
Jak tam z Vesemirem?
Nic tutaj się nie dzieje.
Chyba tak.
Dobra, czy będą tu jeszcze jakieś potwory, czy nie? Myślę, że chyba nie.
Z jakim efektem?
Kojarzycie tą misję, czy nie?
Ale wiesz,
Właśnie wróciłem teraz do Kaer Morhen, chyba z jakąś tam tą postacią taką. Tą najbrzydszą postacią chyba w Wiedźminie. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeszcze temperatury. Chociaż czekajcie, tu będzie coś się działo. Czy nie?
Przed moim przyjacielem.
Nie, dobra, będę gadać tylko. Słuchajcie, jeszcze temperaturki. Tak to wygląda. No słuchajcie, 60 stopni na rdzeniu, 72 stopnie na hotspocie. Ładne temperaturki. RTX 3060 dostał nowe życie. Trochę roboty było. Wcześniej wymieniałem pamięci. Teraz regeneracja PCB, czyli odbudowa uszkodzonych padów, reballing rdzenia. No jak sami widzieliście, karta śmiga. Jest naprawdę mega cicha. Ładne temperaturki. Karta jest, znaczy była praktycznie nowa. Nie mamy tutaj kurzu, nic. Była po prostu wyciągnięta z gotowego komputera, który został uszkodzony podczas transportu. I teraz co zrobię z tą kartą? Może ktoś z Was chce kupić tą kartę. Tutaj mamy delikatne pęknięcie, w niczym to oczywiście nie przeszkadza. Karta w pełni sprawna, przetestowana, ładne temperaturki. W gratisie dorzucę Wam oryginalną podpórkę MSI, akurat wyciągnięta z opakowania po 3060 Ti. Warto ją stosować ze względu na to, że ta karta również się delikatnie wygina. Teraz co do ceny. Myślę, że uczciwa cena 800 zł. Jak na wykonaną moją pracę, stan karty, myślę, że jest ceną ok. Jeżeli chcecie właśnie ją zakupić, piszcie do mnie na maila, ewentualnie dzwońcie. Widzimy się pewnie niedługo na live w piątek. Jeżeli filmik się podobał, oczywiście łapka w górę, subskrybuj kanał, pisz komentarz, a jeżeli chcesz zakupić tą kartę, pisz na e-mail. Na razie, hej!